Siemaneczko, dziś kolejny odcinek i mam w sumie teoretycznie dla was dobrą wiadomość, e, bo raczej no też złą, ponieważ nie zagramy sobie dzisiaj stalowego łowcy, tylko sobie zagramy takiego luźnego randomka, ale też muszę coś ogłosić, że e, jest konkurs o Golda, e, o pięćset Golda. Mm, od dzisiaj w komentarzu macie napisać... E, chwileczkę. Napiszcie moją nazwę. P R L K. Tutaj macie. Yy, napiszcie moją yy, nazwę w komentarzu i, i będę yy, w poniedziałek, bo miałem w sobotę losować, lecz yy, będę yy, w poniedziałek jednak losować, bo chcę dać więcej czasu. I napiszcie moją nazwę, oczywiście bez planu. Moją nazwę. I teraz przejdźmy sobie do randomka. Dwie arty. No, losowanko takie. No, w, w sumie takie miarę, w miarę, w miarę. Zagramy sobie na obiekcie dwa siedem siedem, a później może jeszcze z jedną bitwę, ale tego nie jestem pewien. Zobaczymy. No i trzy lighty. Seta. I z siódmy obiekt dwa siedem siedem, jedna czwarta, piątka. No na S, no myślę, że go, na Golda by można później załadować, lecz zobaczymy. Na takie czołgi jak S T albo I S A siódmego, albo... Raczej no, zobaczymy, jak oni będą się ustawiać. <clears throat> Mm, pojedziemy sobie może tutaj, lecz postaram się jakiś pierwszy strzał oddać.
To musiał poczuć.
Dobrze, o to mi chodziło dokładnie. <clears throat> I teraz zobacz. Ja, żeby nie było czasem trzeba załadować heków. Mam nadzieję, że nie. Hm. A. Się pchają. Dobra, nie będę chyba z nimi się pchał, bo to bez sensu. Będą tylko mi przeszkadzać w strzelaniu. Oj.
S T B. S T B K. Trzasnąć by można. O ile się głupio zasłonił Rhinoceronte.
To musiał poczuć.
<clears throat> No i pięknie. Ta W Z coś takiego. No niezbyt mądrą rzecz robi. Kurczę. Była szansa na trafienie S T B jeden. Może byłoby lepiej się tutaj ustawić, bo bym miał być na S T B K i też na Rhinoceronte i może jeszcze na, ta-, na tamte czołgi. Ale wiadomo, że trzeba coś przyjąć, niestety.
Gąsienica uszkodzona! Może się zerwać w każdej chwili!
Uj, patrzę, patrzę.
Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy.
Mieliśmy go na pomarańczowo z normalnych pocisków, a teraz mamy go na zieloną w dolną płytę. Mm. Oj, oj, oj. Za słabo przycelowaliśmy. Może trzeba być wcelowany. O Boże.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał.
Pięknie. Na szczęście nie, przyli-, nie przyjęliśmy P D pięć. Wolałbym nie przyjmować już. Bo H P trzeba szanować. A już nie zostało nam jakoś wiele tego H P. Tutaj jakoś go zachęcam do tego strzału. Się boję, że jeszcze mnie przebije. O dobra, E trójka może przyjmie. Hmm. Znaczy E trójka chyba nie zobaczy E pięć. No właśnie.
Jedna z gąsienic uszkodzona.
Ale na szczęście za zero dostaliśmy. No i pięknie.
To musiał poczuć. Straciliśmy gąsienicę.
Yy.
Czołg unieruchomiony. Naprawiliśmy gąsienicę. Jedziemy dalej.
Oj, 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 tutaj było, to było ryzykowne. E piątka szybciej przeładowuje od nas, więc... Więc... I zobaczcie, załadowaliśmy golda, już przebijamy. Hmm. S siedem, S T B. S siedem chyba będąc, no... Nie chciałbym od tej piątki oberwać.
Gąsienica zerwana, stoimy.
Ale jednak o-, oberwaliśmy od niej.
Gąsienica naprawiona. Jazda!
Dobra. <clears throat> Czyżby... Um, No.
Mechanizm obrotu wieży uszkodzony.
No niezbyt dobrze.
Gąsienica zerwana, stoimy!
No i chyba mamy ripa. Nie polosowało. O nie.
Zawieszenie naprawione, ruszamy! Gąsienica zerwana, stoimy.
O panie. I tak długo się utrzymaliśmy przy takiej ilości.
Wynośmy się stąd.
Czyli mm, macie napisać moją nazwę w komentarzu. Dzisiaj taki właśnie odcineczek na luźno. Jeszcze zagramy sobie ostatnią bitewkę na T V P. Yy. Napiszcie moją nazwę w komentarzu, oczywiście bez klanu, czyli yy, nie piszcie czasem P S O O F, bo to was, bo to wam nie zaliczy, tylko nazwę moją. Yy, I będę losował na odcinku, żeby nie było, że oszukuję, i na odcinku pokażę, że kupiłem tam. Pokażę wam, że w prezencie. I daję wam właśnie wam czas do poniedziałku, żeby wszyscy się zdążyli zapisać. No, o dobra. Malinówka. Trzy arty? Nie. Na szczęście. Jedna arta. Hm. No. Zobaczymy, co tu się wydarzy. Hmm, hmm, hmm. Ogólnie czołgami takimi, którzy, które nie mają pancerza na malinówce, nie lubię grać. No chyba że jakimś tedeczkiem, nie? Który ma oczywiście maskowanie, przykładowo jak S T V, ale i ciężkim, bo raczej takimi właśnie jak T V P na malinówce tak, no nie znam aż tak dobrze, gdzie bym mógł się ustawiać, no gorzej mi idzie po prostu na średniakach i... Czyli na lightach to nawet spoko mi idzie na malinówce. Mm. I to chyba kiedyś mi... O, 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 o. Mm. E, nie wiem, co on robi.
Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał.
Nie wiem i nie chcę wiedzieć.
Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy.
Ale ja mam zeza.
Gąsienica uszkodzona.
Wykryli, no właśnie.
Może się zerwać w każdej chwili.
Mm, trzeba uważać. No G W Tiger dosyć niebezpieczna artyleria. No. Przeładuję jej. Mm. Nie, to jest. Ciężki.
Okej. Trzeba uważać, bo stamtąd możemy dostać spota od tamtych.
To musiał poczuć.
Nie, nie ma bicia. Szkoda, że, że to nie my go podpaliliśmy, ale chyba zbiorniki mu uszkodziliśmy. A. No, no, no. Grille piętnaście. Co on tu wyjechał? Się wychylił. Chyba spota nie mam. Cofka, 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 cofka. Oj, jak na razie nam idzie słabiutko. Nasi wygrali w swoją tą górkę. Hmm, może bym im pomógł po tej stronie. Hmm. Chociaż...
Celowniczy dostał. Strzelamy na ślepo.
O Boże. Niechcąc, niechcący użyłem e, naprawkę. A chciałem apteczkę. Dobra. Ja się cofam stąd. I jadę tutaj, bo muszę robić jakieś uszkodzenia. Nie mogę stać tak cały czas w miejscu. I przepraszam was widzowie, że dzisiaj nie było Stalowego Łowcy. E, lecz e, postaram się, żeby jutro był. I e, chciałem powiedzieć, że teraz będę starał się przynajmniej codziennie nagrywać, lecz mm, myślę, że raczej w niedzielę nie będę nagrywał, ponieważ chcę sobie dać właśnie taki jeden dzień wolnego, nie? I w sobotę raczej, mo raczej mogę nagrać w sobotę, lecz nie zawsze będę wrzucał ten odcinek, tak? No nie zawsze się będzie on pojawiał, bo nie jestem pewny, czy mm, zawsze w sobotę będę nagrywał. Lecz postaram się od, od poniedziałku do piątku. O Boże, ale zaraz.
Tym go nie pokonamy.
O Boże, nie no, co to jest w ogóle? Przecież tutaj jest chwilę piętnaście i foch, właśnie, właśnie. Nic te, teoretycznie nic nie możemy zrobić.
Hmm. Spota. Mogliśmy dostać, ale nie musieliśmy. <clears throat> Hmm. No. <clears throat> Hmm. Przepraszam was widzowie, że tak kaszlę. Lecz no, się szykuje długa bitwa.
Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał. To musiał poczuć.
No dobrze. Teoretycznie oddaliśmy jeden cały magazynek, taki no prawie, no pełny. Więc dobrze, bo żeby nie oddać jednego całego magazynku, to byłoby śmieszne. I tak mamy staty słabe, lecz na czerwono, więc chyba słabe, lecz no oddaliśmy przynajmniej ten jeden magazynek. Postarałem się oddać takie dwa pełne, nie? Kiedy, no, znaczy teraz tak się, raczej myślę, że więcej mi się uda, ale jestem w takiej trochę pułapce, bo kiedy raczej tutaj pojadę, to mnie spotnie, ale nie jestem pewny. Chociaż tutaj przejechać teoretycznie bym mógł spróbować, lecz <clears throat> czy to coś zmieni? dwa pięć siedem, w razie czego się nim zajmę. Fuck. Ajajaj. Dobra. No i ciekawe, gdzie jest ten grill, bo bym chętnie w niego oddał cały magazynek. Albo i nie.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał!
Mm. Teraz to jedynie w tego grilla możemy być wcelowani. Ach, tutaj prawie. Bym wyjechał prawie. Ja bym przeładował. Niech wiedzą nasi, że przeładowujemy. Nie, niech to T trzydzieści. Niech ta T trzydzieści nie wyjeżdża. No nie, i pocisku nie mam. Najgorzej. Najgorzej, ojej. Słabo. Wyszło. Lecz chciałem przeładować.
Mm. Ale dobrze, że ten T V P jest o tyle dobry, że przeładowuje te około dwudziestu kilku sekund, nie? To już zależy jaka załoga, nie? I tak dalej. Co się ma na nim. A tak to ogólnie bardzo fajny czołg, polecam. No, tak, średnio to wygląda. Teoretycznie nie mogę zrobić żadnego ruchu, bo pamiętacie, ile on miał H P? Całe H P miał. Teraz czterdzieści osiem. Tutaj tylko przejechał, nie? Tutaj jeszcze miał tak, nie pamiętam ile, ale prawie chyba połowę. Możecie sobie cofnąć i zobaczyć. Już miał dużo. A to się jakoś... To on może tutaj jeszcze będzie wyjeżdżał. Ale wątpię. Na razie czeka na tego. dwa pięć siedem. A Grille piętnaście. T V P. Ciekawe, ciekawe co robią. Nic chwilę. No nie, no co to. Chyba że hek bym załadował, których nie mam. To jedyna sprawa.
Gotów do strzału. Straciłem cel! Cel namierzony. Nie widzę celu.
dwa pięć siedem umarło. Ojej. Cofnę się. Tyle czego, żebym się szybciej, szybciej bym się cofnął, to... On może, ktoś może też w te krzaki strzelać teoretycznie, żeby sprawdzić, czy, czy jestem tu, ale mam nadzieję, że tak nie będzie. Tylko że gdyby te trzydziestka we mnie strzeliła, bo taki T V P, no to... Albo grill, nie? To byłoby tragi-, tragiczne. No nie wyjadę, no bo T trzydziestka strzeli i grill już mnie nie ma. Lub T V P i grill, albo T trzydziestka. No. Jak ta malinówka kamperskie. Praktycznie już żadnego lighta nie ma. Bym mógł spróbować strzelać. Nie. Nie, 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 nie. No, ktoś musi tu popełnić jakiś zły ruch. Bo już zostały cztery minuty. I oni będą się pewnie spieszyć za chwilę. <clears throat> Oj, nie za dobrze. Nie. Chciałem sobie zaznaczyć i strzelić, ale się ruszają. To bez sensu. Lub bym mógł sprowokować ich do strzału. Ten Leopard O T A może dostać spota i wtedy będą strzelać przez ten krzak, żeby trafić w niego. Jeszcze. Co on robi? Aha, czyli ta drużyna, która popełni mm, zły ruch, no to chyba my faktycznie. Serio. Ja pierdzielę. Patrzcie. On, y, ja wam już mówię, to jego P C w przyszłości to będzie nurek, nie? Zawodowy jeszcze. O Boże. Oni już sobie pewnie myślą, że wygrali. Teoretycznie mają bardziej. No, <clears throat> przegrywamy, no prawie cztery tysiące do tyłu w plecy mamy. Z H P, M.
Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał.
O nie, to trzydzieści. Czy tego grilla? No nie, na magazynek on nie pójdzie. A ja na strzał też nie pójdę, chyba że by mu cholera z podpaleniem lub z wysadzeniem. W krzaku siedzenie będzie. No to jest najlepsza chwilowa decyzja w krzaczku. <clears throat>
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał. To musiał poczuć.
Tylko na to czekałem. Czekałem na to, raczej ja mo-, teoretycznie bym mógł zrobić jakąś lepszą, coś lepszego w tej sytuacji. O, teraz. Pięknie, pięknie. Dobra. Oni teraz się ruszą. Na szczęście nasz Emil, nie? Daje radę sobie. Już się nam kończą pociski. dwa dziewięćset. No jej. Ale bym tego Batchata chętnie trzasnął. Ile on ma H P? O Boże, tysiąc osiemset. O nie. Mm, teoretycznie gdyby na nas wyjechał Batchat, T trzydzieści jest dla nas na dwa strzały. Dla nas jest, więc wolę tego Batchata, żeby nas nie podświetlił. Kiedy Emil dwa da sobie z nim radę, Jesteśmy nawet w wygranej pozycji. Znaczy no wygranej, no. Wątpię, żeśmy byli w wygranej pozycji. Oj, sorki. Messenger. Emil dwa ma szansę z Batchatem. A ja tutaj mam T trzydzieści i T V P. Ja bym dokończał T trzydzieści, chociaż kiedy nie trafi, to dosyć długo przeładowuje, a T V P ma magazynek, cztery pociski, które zabił jeden pocisk. Jeden pocisk mnie zabija na hita. Od każdego, chyba że tutaj by Arta trafiła to. <laughs> Dobra, możemy jeszcze to nawet zremisować, chociaż nie wiem, jak działa remis. O! Byle żeby teraz nic głupiego nie zrobić. Nie, nie mamy szans. Na bazę wjechali. Ale kto wjechał? Ja już, o, ja obstawiam, że Batchat i obiekt siedemset cztery. To jest głupie, wiem. Tak możemy sprawdzić, czy mamy spot. Nie ma. Ale chcę coś zrobić, bo może jeszcze to nic, jeden pocisk trzasnąć po T trzydzieści albo tam jest, albo pojechał. No chyba, że jeszcze nie, no. <laughs> Kiedy nikt od nich nie wiedzie na bazę, to będę się śmiał. Dobra, już nic nie mogę praktycznie zrobić, to splajduję. Aha, dobra. Arta. I pewnie T V P wjechał. Ale no, o nie, jak blisko było. No i remis. I dwa tysiące dziewięćset, więc... No nawet taka, no nawet na taki, na taką sytuację to bardzo udana według mnie bitwa. Nie wiem, dlaczego oni się nie ruszyli, mieli o, w ogóle przewagę taką, że powinni coś robić. Wow, dwa dziewięć, no raczej no dwa dziewięćset na mój rekord, to nie pamiętam jaki jest na T V P, ale na pewno wyższy. Mm. No dobrze, więc to byłoby na tyle. Nie zapomnijcie na wpisać w komentarzu perelk. To przypnę wam serduszko plus. Będzie losowanie w poniedziałek o pięćset golda. To byłoby na tyle. Siemaneczko.